Apostoł Paweł, zwany apostołem narodów, czyli apostołem pogan. Mamy go pierwszy raz, widzimy go, kiedy kamienują Szczepana, Stefana precyzyjniej. Możemy zobaczyć siódmy rozdział, pięćdziesiąty ósmy werset. A wypchnąwszy go, właśnie tego pierwszego chrześcijańskiego męczennika, a wypchnąwszy go poza miasto, kamienowali. Świadkowie zaś złożyli szaty swoje u stóp młodzieńca zwanego Saulem. Mówiliśmy, że tragiczny opis strasznej śmierci ucznia Jezusa Chrystusa, ale w tej śmierci jest zaczątek czegoś nowego, dobrego, zaczątek świtu w tym mroku. To właśnie tu nieprzypadkowo pojawia się Saul. Jeszcze w ósmym rozdziale, zaraz obok, czyli kontynuacja tego zabójstwa, ósmy rozdział, pierwszy werset. A Saul również zgadzał się z tym zabójstwem. Mowa o Szczepanie. W owym czasie rozpoczęło się wielkie prześladowanie Kościoła w Jerozolimie i wszyscy z wyjątkiem apostołów rozproszyli się po okręgach wiejskich Judei i Samarii. Szczepana zaś pogrzebali bogobojni mężowie i opłako- opłakiwali go wielce. A Saul tępił Kościół, wchodził do domów, wywlekał mężczyzn i niewiasty i wtrącał do więzienia. I teraz przenosimy się do dziewiątego rozdziału. Widać, że dynamika tych opisów jest bliska, czyli nie dziesięć lat dzieli jeden od drugiego, tylko zobaczcie, dziewiąty werset rozpoczyna, a Saul dysząc jeszcze groźbą, czyli pokazuje tu stan emocjonalny tej nienawiści i postępujących tych prześladowań, w których Saul uczestniczył, czyli widzimy, że werset, rozdział ósmy, początek i werset dziewiąty są w bardzo bliskich związkach czasowych. To są tygodnie zapewne, nie więcej. Żebyście mieli jasność, kiedy nastąpiło to nawrócenie. Że to nastąpiło naprawdę blisko tego mordu na Szczepanie i następnych zbrodni, które wziął na siebie apostoł, wtedy jeszcze faryzeusz Saul, późniejszy apostoł Paweł. Przeczytamy więc cały jego opis jego nawrócenia z dziewiątego rozdziału Dziejów od jeden do dwudziestu. A Saul, dysząc jeszcze groźbą i chęcią mordu przeciwko uczniom pańskim, przyszedł do arcykapłana i prosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł, jeśli by znalazł jakichś zwolenników drogi pańskiej, zarówno mężczyzn, jak i kobiety, uwięzić ich i przyprowadzić do Jerozolimy.
I stało się w czasie drogi, że gdy się zbliżał do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy padł na ziemię, usłyszał głos mówiący do niego: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz? I rzekł: Kto jesteś, Panie? A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Ale powstań, idź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. A mężowie, z którymi, który, z którym, którzy z nim byli w drodze, stanęli i oniemieli. Głos bowiem słyszeli, ale nikogo nie widzieli. I podniósł się Saul z ziemi, lecz gdy otworzył oczy swoje, nic nie widział. Wiodąc go tedy za rękę, zaprowadzili go do Damaszku. I przez trzy dni nie widział i nie jadł i nie pił. A był w Damaszku pewien uczeń imieniem Ananiasz. I rzekł Pan do niego w widzeniu: Ananiaszu! On zaś rzekł: Otom ja, Panie. Pan zaś do niego: Wstań i idź na ulicę prostą i zapytaj w domu Judy o Saula z Tarsu. Oto właśnie się modli. I ujrzał w widzeniu męża imieniem Ananiasz, jak wszedł i ręce na niego włożył, aby przejrzał. Ananiasz zaś odpowiedział: Panie, słyszałem od wielu o tym mężu, ile złego wyrządził świętym Twoim w Jerozolimie. Ma także upoważnienie od arcykapłanów, aby tutaj uwięzić wszystkich, którzy wzywają imienia Twego. Lecz Pan rzekł do niego: Idź, albowiem mąż ten jest moim narzędziem wybranym, aby zaniósł imię moje przed pogan i królów i synów Izraela. Ja sam bowiem pokażę mu, ile musi wycierpieć dla imienia mego. I poszedł Ananiasz i wszedł do domu, włożył na niego ręce i rzekł: Bracie Saulu, Pan Jezus, który ci się ukazał w drodze, jaką szedłeś, posłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym.
I natychmiast opadły z oczu jego jakby łuski i przejrzał. I został, wstał i został ochrzczony. A gdy przyjął pokarm, odzyskał siły i przebywał zaledwie kilka dni z uczniami, którzy byli w Damaszku, a już zaczął zwiastować w synagogach Jezusa, że On jest Synem Bożym. Przerywamy w tym momencie tę fantastyczną narrację. Jest oczywiście ona dalej, także jak ktoś nie może spać, to niech sobie przeczyta dalej tę wspaniałą historię. My w tym momencie zakończymy, bo już widzimy, że nawrócenie dokonało się, już apostoł Paweł z kopyta wchodzi w swoją rolę, już zaczyna głosić najpierw Żydom, bo w synagogach Jezusa jako Mesjasza. Okej, wróćmy więc do początku. Tak jak powiedziałem, narracja się łączy z zabójstwem Szczepana, nie? A Saul dysząc jeszcze groźbą, czyli jest to połączenie czasowe. Tu są dni albo co najwyżej tygodnie. Czyli widać, jak szybko nastąpiło to nawrócenie Saula. Tu jeszcze jest przy mordzie Szczepana. Tu zgadza się z tym zabójstwem i rozpoczyna dalsze prześladowania. Tu skończył robotę. Prawdopodobnie chyba kilka tygodni trwała ta robota, czyli wynalezienie tych wszystkich, którzy nie zdążyli uciec jeszcze gdzieś z Jerozolimy i powsadzał wszystkich do więzień. Myśli, robota skończona w Jerozolimie. Widzicie, jak się pali do pracy. Mówi, teraz idę do innych miejsc, gdzie są różne siedliska, skupiska Żydów, diaspora żydowska, Damaszek, no to, to jedno z największych, najbliżej sąsiadujących z Izraelem, czyli Syria. <clears throat> Miejsc, gdzie jest skupiska, gdzie są skupiska Żydów. No ile mogła trwać ta podróż z Jerozolimy do Damaszku? Trzy do czterech dni. Także widzicie, że znowu, znowu jest to dość krótko, nie? Czyli mamy, no myślę, gdzieś kontekst pomiędzy Szczepanem a nawróceniem, nawróceniem Saula, no dwa, trzy miesiące góra, a może nawet to w ciągu miesiąca się mogło. Jest, jest, da się to w, w takim nawet paru, cztery, trzech, czterech najwyżej tygodni to wszystko mogło się rozegrać, nie? Czyli tu jeszcze jest jako zabójca, tu po powiedzmy miesiącu czy dwóch rozpoczyna już głoszenie Ewangelii w Damaszku. No to może zrobić tylko Bóg, Stwórca Wszechświata.
Nasz Pan Jezus Chrystus, widzicie, jak On zmienia ludzi. Tu naprawdę nie ma czasu na żadną, wiecie, jakąś długą edukację, socjotechnikę czy cokolwiek, nie? On od razu, zobaczcie, nawraca się i w drugą stronę. To nawrócenie, słowo nawrócenie, metanoja to jest takie odwrócenie swojego umysłu, nie? Że myślałem tak, a teraz zakręcam, można powiedzieć, o sto osiemdziesiąt stopni. Curik, nie? Zwrot kompletny w drugą stronę, nie? To daje Jezus Chrystus. Tego świat do dzisiaj nie może zrozumieć. Co się z tym człowiekiem porobiło? Jak ktoś z was się nawróci, jego rodzina, czy przyjaciele wasi, jak reagują? No zwariował chyba. Chyba mu dali jakichś narkotyków czy coś, bo z dnia na dzień zwariował chłop albo kobieta. I oni tego nie rozumieją. Myślą, że jakieś cudowne moce tutaj, nie wiem, jakieś czarnoksięstwo, narkotyki, co my im tam dajemy? No zobaczcie, przeczytajcie sobie Dzieje Apostolskie. Tutaj ten wielki faryzeusz, jeden z najbardziej zaufanych, bo do zadań specjalnych dostaje listy uwierzytelniające, czyli ma władzę praktycznie nad życiem i śmiercią ludzi, czyli cieszył się najwyższym zaufaniem władz religijnych żydowskich. Ten chłop w ciągu praktycznie jednego dnia, no najdalej trzech, przechodzi na kompletnie inną stronę, zaczyna żyć całkowicie innym życiem, nie? Taką moc przemiany ma tylko Jezus Chrystus. Doświadczenia tej przemiany każdemu z was, jeśli jeszcze nie przyszliście do Jezusa, życzę. Dyszał chęcią mordu, przyszedł do arcykapłana, listy, żeby w synagogach zrobić porządek w Damaszku, bo domyśla się, że i tam już dotarli, bo wiemy, że tu się rozprzestrzenili, nie? Bo z powodu tych prześladowań już pierwszego dnia pierwsi Żydzi zaczynali uciekać i mogli dotrzeć do Damaszku, że tam zapewne też już są uczniowie tego Jezusa. Chciał ich przyprowadzić do Jerozolimy, żeby ich ukarać niekiedy karą śmierci. W czasie drogi, zapewne już był blisko, zbliżał się do Damaszku. Mamy kilka nadprzyrodzonych zjawisk. Zobaczcie, najpierw jest światłość z nieba, nie? Później jest czynnik mechaniczny, zrzucenie z konia. Twarzą ryje w piasku pustyni czy w kurzu drogi, nie? Nie wiadomo, gdzie trafił, czy na pobocze, czy bezpośrednio z konia. Dalej słyszy głos mówiący, słyszy i rozumie, czyli słyszy dźwięk i rozumie przesłanie. Wchodzi w dialog.
Z tym kimś. On się przedstawia jako Jezus, którego ty prześladujesz. Daje mu pewne polecenie i zobaczcie, to będzie ważne, jak będziemy czytać później świadectwa w dziejach apostolskich apostoła Pawła, jak on mówi o swoim nawróceniu. Ktoś będzie was próbował zwieść, że w tych świadectwach jest sprzeczność, że raz słyszeli ten głos, a raz, że nie słyszeli, czy coś takiego. Zobaczcie, ten werset siódmy e, <clears throat> e, daje później klucz, użyjemy tego klucza do rozwiązania tej pozornej sprzeczności, ale zapamiętajcie go sobie. A mężowie, którzy z nim byli w drodze, stanęli oniemieli. Głos bowiem słyszeli, ale nikogo nie widzieli. Czyli była część tego cudownego objawienia, która była tylko dla apostoła Pawła, no i była część, która była dla tych widzów postronnych, dla żołnierzy, którzy z nim byli. Żołnierzy, sług jego eskorty. Nie? Także warto o tym pamiętać, bo to rozwikła nam no, jedną z prostszych, ale no, trudność biblijną z przyszłych rozdziałów dziejów apostolskich. Co tu dalej, na co bym chciał? No, jako ślepca go prowadzą. Zobaczcie, taka zmiana sytuacji. To jest Pan życia i śmierci. On jeszcze przed pięcioma minutami jest Panem życia i śmierci ludzi. Ma ich prawo zabijać, wtrącać do więzienia, rozdzielać rodziny i tak dalej. Mają go słuchać przywódcy synagog, czyli tych religijnych centrów żydowskich w Damaszku. Widać, że jest ich tam kilka. Nie? To jest wielkie miasto, stąd i synagog jest wiele, bo Żydzi powinni mieszkać w połowie drogi tej sabatowej do synagogi, nie? Bo było, był tam odpowiedni dystans, jaki w sabat może Żyd przejść, no to synagoga musiała być na połowie drogi, że on mógł pójść i wrócić. Nie? Ile to? dziewięćset metrów to już total, czyli około czterysta metrów w mieście synagoga powinna, Żydzi powinni mieszkać w promieniu czterysta metrów z kawałkiem od synagogi. Mówię, Damaszek wielkie miasto, także tych synagog pewnie tam kilka było. Czyli mamy Pana życia i śmierci, który, który, zobaczcie, najpierw leży w prochu drogi, a potem jako ślepiec za rękę, bezbronny, bo to wiecie, człowiek, który już jest ślepy od dłuższego czasu, to sobie potrafi radzić, ale spróbujcie wy, którzy widzicie, zamknąć swoje oczy, czy ciasno je nawet na czarno jakąś chustą zamknąć i spróbujcie iść drogą. Wcale to nie jest takie łatwe. Można sobie zrobić takie ćwiczenie. Człowiek nie, jest niezdarny, jakby się uczył chodzić normalnie w tych pierwszych krokach. Dlatego ktoś go prowadzi, on przez trzy dni nie je, nie pije.
Co robi? Jedenasty werset nam pokazuje. Modli się. Prawdopodobnie biorąc pod uwagę to, co później o sobie mówił, że ja jestem płodem poronionym, ja nie jestem godny być apostołem Jezusa Chrystusa. On ma ciągle tego świadomość. Dlaczego? Bo prześladowałem Kościół Jezusa Chrystusa, zabijałem chrześcijan. On teraz przejrzał na oczy. Ślepy jest fizycznie, ale przejrzał na oczy duchowo. On widzi, co robił Kościołowi Jezusa Chrystusa. Siedzi, czy leży, czy nie wiem, pewnie modli się i płacze nad tym, co zrobił. Teraz mamy kolejną osobę, czyli jednego z chrześcijan, uczeń Jezusa imieniem Ananiasz. On już jest w Damaszku. Albo wcześniej przybył, jest to możliwe, że przed prześladowaniem wyjechał, chociaż niewielu chrześcijan, bo oni, mówię, trzymali się razem, ale być może miał jakieś rodzinne czy inne powiązania, może się musiał opiekować tam czy dziećmi, czy starszymi rodzicami i wyjechał wcześniej i już tam był. Być może się nawrócił. Nie mamy chyba tu, może ktoś zna historię Ananiasza, ale ja nie znam. Być może też ktoś, kto w ten sposób dotarł z Żydów do Damaszku wcześniej, jeszcze zanim to prześladowanie się rozpoczęło, mówił mu Ewangelię i on się nawrócił, będąc już w Damaszku. Tego nie wiemy. Wydaje się, że jest raczej dojrzałym chrześcijaninem, nie? Czyli nie jest to kwestia, mówię raczej, bo on reaguje bardzo dobrze na to wszystko, co się tu dzieje, nie? Dlatego zakładam, że mówię raczej, to jest moje przypuszczenie, że, że jednak on się nie, nie, nie nawrócił tydzień czy dwa temu, nie? Ale to nie upieram się. Mamy jego dialog z kolei z Jezusem. Zobaczcie, że tak jak u Filipa, Anioł Pański czy Duch Święty mówi idź i zrób, to on idzie albo biegnie i robi. Tu Ananiaszu, zobaczcie, on mówi, melduje się na rozkaz, nie? Bo to tak mniej więcej można. Oto jestem, Panie, oto ja, Panie. Czyli melduje się w gotowości do pełnienia woli Twojej. Czyli zobaczcie, on jest, nie pyta zaraz, ale kto? Kto mówi, o co chodzi, nie? On jest jak taki czujny żołnierz, który zostaje wezwany i melduje się, że jest gotowy do wykonania Bożej woli, wykonania rozkazu Jezusa. Dostaje konkretne, konkretną misję. I co się dzieje? I co się dzieje? Zobaczcie trzynasty werset. Ten człowiek, który z gotowością mówi, Boże, jestem gotowy pełnić Twoją wolę. Co w tym momencie robi?
On zaczyna tłumaczyć Jezusowi pewne okoliczności. I myślę, że to nie jest jego zła wola. Rozumiecie? On nie, że on nie chce czy, czy czegoś takiego, tylko on nie może pojąć. On nie wierzy, że taki człowiek jak Saul, mający tyle krwi na rękach, mógł się nawrócić. Nie? I zaczyna <laughs> Jezusowi tłumaczyć pewne, no ale słuchaj Jezu, czy ty na pewno wiesz, że tu taka i taka sprawa? No śmieszna, śmieszna sytuacja. Zobaczcie, że Jezus go nie karci. Czyli jeśli ty masz jakieś wątpliwości, zawsze szczerze je mów Jezusowi. Jeśli coś ci tam nie pasi, boli cię, czujesz niesprawiedliwość taką, śmaką czy tego, mów to Jezusowi. Tak jak Ananiasz. Ananiasz mu powiedział yy, prosto. Idź, albowiem mąż ten jest moim narzędziem wybranym, aby zaniósł imię moje przed pogan i królów i synów Izraela. Ja sam bowiem pokażę mu, ile musi wycierpieć dla imienia mego. I zobaczcie, po tym wytłumaczeniu, już siedemnasty rozdział, i poszedł Ananiasz, wszystko zrobił tak, jak mu Jezus kazał. Ale zwróćcie jeszcze raz uwagę na werset trzynasty. Przeczytajcie go sobie sami, jeśli ktoś nie może, bo wiem, że są tacy, którzy z różnych powodów nie mogą sami czytać, to ja też go przeczytam, ale ci, którzy mogą, niech mają tekst Biblii przed sobą. Panie, słyszałem od wielu o tym mężu, ile złego wyrządził świętym Twoim w Jerozolimie. I werset czternasty jeszcze ciekawszy. Ma także upoważnienie od arcykapłanów, aby tutaj uwięzić wszystkich, którzy wzywają imienia Twego. Jak ocenilibyście wiedzę Ananiasza? Zobaczcie, że apostoł Paweł jest jeszcze przed Damaszkiem. Znaczy w tym momencie już, już jest, prawdopodobnie tam siedzi i się modli, nie? Ale absolutnie nie realizuje swojej misji, nie? Czyli, czyli <clears throat> z tego, co się dzieje w Damaszku, nie można by tego wywnioskować. Skąd on to wie? Nie ma tu świadków, nie ma tu świadectwa wiedzy nadprzyrodzonej. Nie? Zresztą on to mówi Jezusowi, no gdyby dostał od Jezusa czy z nieba objawienie, no to by nie mówił do nieba to, co dostał, nie? No zresztą mówi. Mówiłeś?
No tak, mówię, że może znał go wcześniej, miał z nim do czynienia albo słyszał o nim.
On tu pisze wyraźnie, mówi wyraźnie, słyszałem od wielu. Słyszałem od wielu.
Zaczątek Mossadu.
To jest początek Christian Mossad. Tak, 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 nie ma co się śmiać, to dokładnie tu jest. Zobaczcie, nie tylko, że mają wiele źródeł informacji, które spływają do nich, do tych zagrożonych osób, to jeszcze mają bardzo precyzyjne informacje. Bo mówi, on ma upoważnienie od arcykapłanów, aby tutaj uwięzić wszystkich i tak dalej. Skąd te informacje się wzięły, jak myślicie? Chrześcijanie musieli być w otoczeniu arcykapłana, bo inaczej to by albo wśród żołnierzy, którzy towarzyszyli Pawłowi, albo bezpośrednio tam, gdzie ta decyzja była podejmowana, czyli w kancelarii kurii, przepraszam, kancelarii Knurii <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Mieli tam swoich ludzi. Mieli tam swoich ludzi i dlatego znali plany wroga, zanim one się rozegrały. Mogli się na nie przygotować. Zapewne chrześcijanie w Damaszku byli już przygotowani na misję tę morderczą, niszczycielską apostoła Pawła. Kiedyś mówię takie serie nauczań, na kazaniach mówiłem służby specjalne Kościoła, chyba tak, tam nie wiem, cztery czy pięć odcinków. Zobaczymy, że te służby specjalne zaraz się przydadzą apostołowi Pawłowi. Widzimy, że chrześcijanie byli bardzo dobrze i uprzednio poinformowani. Od wielu i tak dalej. No, na koniec tu już widzimy bezspornie w przypadku Filipa, kiedy on był z eunuchem, nie ma dokładnie, czy on został napełniony Duchem Świętym. Ja zakładam, że tak, może wczoraj już nie było czasu o tym rozmawiać, bo z radością dalej jedzie. Radość jest owocem ducha, częścią owocu ducha i widać, że duch zabiera Filipa. Jeśli by nie dokończył czegoś, no to by go nie zabrał. Tu już widzimy, że Ananiasz wkłada ręce i apostoł Paweł otrzymuje Ducha Świętego i zostaje ochrzczony. Zobaczcie, że tu znowu inna kolejność. Tak jak w Samarii było uwierzenie w Jezusa, chrzest i dopiero otrzymanie Ducha Świętego. Tu jest wiara apostoła Pawła, otrzymanie Ducha Świętego i potem, potem chrzest tu się pojawia. Także no, na koniec ta, ta no, wielka radość. Wszyscy zaś, którzy słyszeli, zdumiewali się i mówili, czy to nie ten, co prześladował w Jerozolimie tych, którzy wzywają imienia tego i po to tu przyszedł, aby ich w więzach odprowadzić do arcykapłanów?
Lecz Saul i tak dalej, i tak dalej. To już przeskoczyłem troszkę do przodu. Jest wielka radość wśród, wśród chrześcijan, że Bóg tego człowieka, który był ich, można powiedzieć, symbolem prześladowań dla nich, uczynił swoim narzędziem. Uczynił ich bratem. On go nazywa bracie. Widzicie, jak się zwrócił Ananiasz, siedemnasty rozdział. Bracie Saulu. Wielka radość u chrześcijan i wielkie pomieszanie szyków wśród tych Żydów, którzy odrzucali jeszcze Jezusa Chrystusa. Zaraz. To ten główny wysłannik arcykapłanów teraz głosi Jezusa Chrystusa? Takie rzeczy Bóg robi i dzisiaj. Może i ktoś z naszych hejterów, czy ktoś, kto służbowo jest oddelegowany do tego, żeby niszczyć Kościół Jezusa w Polsce, też przeżyje coś takiego i będzie mógł być taką zachętą. I jednocześnie wprawiać w osłupienie wrogów prawdziwego Kościoła Jezusa Chrystusa.